Pewnie wielu Was zastanawia się teraz, co jest grane. Co ja tutaj w ogóle robię? Na początek przedstawię się Wam. Nazywam się Joanna Wojtkowiak. Jako prezenterka przeprowadzę Was przez pierwszy odcinek Wieleńskiej TV Flow, czyli pierwszej młodzieżowej internetowej telewizji w naszej regionie. Co to w ogóle ma być? No właśnie, to jest dobre pytanie, które warto na początku wyjaśnić. Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury w Wieleniu złożył wspólnie z grupą młodzieżową wniosek do ogólnopolskiego programu Równe Szanse, regionalny konkurs grantowy. Udało się. Po raz drugi z rzędu otrzymał wsparcie finansowe z Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności administrowanej przez Polską Fundację Dzieci i Młodzieży. Dzięki temu może być z Wami i realizować projekt o nazwie Wieleńska TV Flow, czyli Młodzi o swoim mieście. Chcemy zachęcić młodych z naszej gminy do tworzenia telewizji internetowej. Więcej o projekcie możecie poczytać na stronie www.mgop-wieleń.pl. Tam również znajdziecie regulamin konkursu na logo naszej stacji. Chcemy Was zaprosić do wzięcia w nim udziału. Można wygrać słuchawki firmy Razer, sporo warte. Więc drodzy koledzy i koleżanki, do dzieła, trochę wyobraźni, minimalny wkład czasu. Dość gadania. Na początek proponuję obejrzeć sondę uliczną. Nasz zespół sprawdził, co wieleniacy sądzą o wieleńskiej TV Flow. Wypytaliśmy też o kilka innych rzeczy.
Wybieramy się z kamerą na miasto, aby dowiedzieć się, co mieszkańcy sądzą o naszej telewizji. Czy wie Pani, co oznacza słowo flow?
Wiem, że coś z telewizją związane. U was przynajmniej.
Przyznam się szczerze, że nie wiem, <laughs> ale domyślam się, że coś z płynięciem. Coś takiego mi się kojarzy z tym słowem. Przyznam się, że nie znam angielskiego, ale kojarzy mi się jedynie jakieś płynięcie, płynność, fala, coś takiego. Nie wiem, czy mówię dobrze, ale takie mam skojarzenie na pierwszy rzut oka.
Teraz sprawdźmy, co mieszkańcy myślą o naszej telewizji.
No bardzo dobra myśl. Myślę, że takie inwencje twórcze dadzą troszeczkę jakby takiego jakiegoś kopa może ludziom, którzy sądzą, że w Wieleniu się nic nie dzieje, nie?
No bardzo ważne tematy.
Dlatego, że po prostu tu w naszej okolicy nie ma takiego czegoś, a młodzież jest zainteresowana i na pewno by się to przydało.
No, wydaje mi się, że to dobry pomysł, tym bardziej, że prowadzi to młodzież, więc na pewno będzie to ciekawe i na pewno nietuzinkowo zrobicie to, sądzę, bo młodzież ma wiele dobrych pomysłów, więc na pewno to fajnie wyjdzie, mam nadzieję.
Cieszy mnie bardzo, że ta sprawa powoli nabiera Toku i bardzo miło, że powstają nowe inicjatywy tutaj, chociaż ten internet, że tak powiem, troszeczkę jest tak chwilami słaby dla nas, ale ta inicjatywa tej telewizji, ja sądzę, że ona będzie ekspresem jakimś i taką wskazówką inicjującą, pójdzie do przodu i razem, i młodzież, i wszyscy będziemy bardziej zdopingowani, żeby poszerzyć te informacje tutaj, te działalności, te kółka artystyczne.
Wydaje mi się, że jest to bardzo dobry pomysł, dlatego że nasza młodzież w Wieleniu nie ma gdzie właściwie spędzać wolnego czasu. I myślę, że to jest bardzo dobry pomysł.
No sądzę, że jest to bardzo dobry pomysł na promowanie naszej miejscowości, na promowanie działań młodzieży. Jak dla mnie świetny pomysł.
A teraz dowiedzmy się, co interesuje mieszkańców Wielenia.
Mamy przepiękne zakątki, nie tylko zabytki, ale przede wszystkim okolice. Przepiękna Bukówka, przepiękne łąki nadnoteckie, wzgórze i wiele, wiele innych miejsc.
No na pewno zabytki Wielenia, to są, mam nadzieję, że orientujecie się i poznaliście Wieleń, bo nie jesteś z Wielenia, więc myślę, że pracowałaś nad tym, żeby poznać kulturę i zabytki Wielenia. No i oprócz tego to, co się dzieje na naszych oczach na przykład. W tej chwili jest miasto kanalizowane, więc to też wydaje mi się, można się tym też poszczycić.
A jakie tematy mogłyby się znaleźć w tej telewizji?
A to już trudno mi przewidzieć, to już będzie wasza działalność. Ja nie wiem, jakie tematy.
Młodzieży w Wieleniu trzeba pokazać, że nasze miasto jest piękne. Bardzo często jest tak, że przyjeżdżają do nas znajomi, przyjeżdżają wasi koledzy i wy nie wiecie, co im pokazać. Bardzo dobrze, że telewizja wasza internetowa pokaże młodzieży, co można w Wieleniu zobaczyć.
No myślę, że jest to szerokie zadanie dla młodzieży. Możecie się zajmować praktycznie, praktycznie wszystkim, docierać do jak najszerszego grona swoich mieszkańców.
No, mi się wydaje, że tematy, które dotyczą naszego środowiska.
No myślę, że może problemy ludzi, których na pewno w każdej społeczności jest wiele, więc tu też. Więc podejrzewam, że taki społeczny profil tej telewizji też by się przydał.
Przede wszystkim uczulanie młodych na słownictwo, które coraz to częściej jest zauważalne, że młodzi no klną jak szewce, nie? Co się ogólnie no, nam już w takim dojrzałym wieku nie podoba.
Każda inicjatywa młodzieży jest świetnie odbierana i moim zdaniem, co ma być pokazywane, myślę, że młodzież wie najlepiej. I myślę, że ingerować w jakikolwiek sposób, czy moja osoba, czy nikt z dorosłych nie powinien. Pomysły powinny właśnie Do was należeć, a nie dla osób dorosłych, bo jest to jak to sama nazwa młodzieżowa telewizja internetowa, także cieszyć się tylko, że będziecie pokazywać to, co z perspektywy potraficie spojrzeć na świat i to, co wam się podoba. I że będziecie pokazywać innym dorosłym przede wszystkim, a także rządzącym tą gminą, co byście chcieli zmienić i w jaki sposób tą gminę rozwijać.
Na pewno wszelkie jakieś tam inicjatywy z waszej strony i takie wskazówki, które mogłyby służyć ludziom, ogółem ludziom, nie? Ogółowi naszego Wielenia, no na pewno by wyszło na plus, bo ludzie nieraz lubią, jak im się coś powie, nie? Jak im daje wskazówki, że o, to trzeba by zrobić, to się robi, a to takie po prostu jakoś plusuje później, nie? Na całości.
Szczerze polecam wszystkim.
Polecam wszystkim. Jeszcze nie wiem, jaka tematyka będzie poruszana. Jeśli tematyka o naszym regionie, to polecam i starszym, i młodym. Śmiało zapraszam do oglądania.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Mieszkańcy gminy Wieleń znowu nie zawiedli. Do puszek wolontariuszy WOŚP-u wrzucili ponad 16 tysięcy złotych. To drugi wynik w historii. Byliśmy z naszą kamerą w sztabie wieleńskim, który mieści się w Szczelnicy.
Się działo w Wieleniu, mieszkańcy gminy również nie zawiedli. Do puszek wolontariuszy WOŚP wrzucili rekordową sumę ponad 16 tysięcy złotych. Granie w Ośrodku Kultury Szczelnica rozpoczęło się od godziny 15. Zagrała orkiestra dęta z Wielenia działająca przy Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Wieleniu. Po niej odbyły się jasełka w wykonaniu dzieci z Gminnego Przedszkola w Wieleniu. Swoją cegiełkę na rzecz WOŚP dorzucili uczniowie szkoły podstawowej imienia Kazimierza Wielkiego. Przed licznie zgromadzoną publicznością zaśpiewali piosenki niemieckie. Latynoamerykańsko-dyskotekowo, słowem bardzo tanecznie, zrobiło się podczas występów Iskierki, marionetki i małe marionetki. Podopieczne pani Anny Machmar w kilkudziesięciominutowym repertuarze przygotowanym specjalnie na tę okazję zaprezentowały układy taneczne od największych współczesnych przebojów muzyki rozrywkowej. Nie zabrakło także występów dziewczyn z zespołu Love Dance, działającego przy świetlicy środowiskowej w Miałach. Taneczne klimaty utrzymywały dwa kolejne zespoły, tym razem muzyczne, czyli Markus i Normik. Formacja Channel, jak na gwiazdę sztabowego grania przystało, stanęła na wysokości zadania. Swoimi przebojami Helka, Chwilę Zapomnienia, Karnawał rozbawili publiczność. Sztabowe granie nie zakończyło się światełkiem do nieba. Po kilkunastominutowym pokazie fajerwerków zagrał jeszcze Lajos Band. Niezwykły urok osobisty i wrażliwość artystyczna wokalistki w połączeniu z profesjonalnym brzmieniem muzyków to słowa, które dobrze opisują atmosferę koncertu bandu z Ujścia. Młodym składem, ale dojrzałym muzycznie zespół zaprezentował własne aranżacje do polskich i zagranicznych przebojów. Warto podkreślić, że wszystkie zespoły, artyści wystąpili charytatywnie, czyli zgodnie z ideą, jaka przyświeca od 21 lat orkiestrze Jurka Owsiaka.
W przerwach pomiędzy kolejnymi występami odbywały się licytacje. Tradycyjnie największym zainteresowaniem wśród licytujących cieszył się tort w kształcie serca, którego po raz kolejny kupił burmistrz Wielenia Zbigniew Stochaj. Słodki wypiek został zjedzony przez dzieci. Po raz pierwszy przed szerszą publicznością zaprezentował się zespół redakcyjny młodzieżowej telewizji internetowej Wieleńska TV Flow, który nagrywał relacje z tego wydarzenia. Już wkrótce będzie można ją zobaczyć za pośrednictwem strony internetowej mgok-wieleń.pl.
Zima znowu nas zaskoczyła. Nieodśnieżone chodniki, nieprzejezdne drogi. Zobaczmy, jak wygląda nasze miasto w zimowej scenerii. Śnieżna nawałnica, o wypadek drogowy nie trudno. Do jednego z nich doszło w miniony poniedziałek w miejscowości Huta Szklana.
W miniony poniedziałek na prostym odcinku drogi przed miejscowością Huta Szklana doszło do wypadku drogowego. W akcji ratowniczej wzięli udział strażacy z OSP w Krzyżu. Choć miejsce zdarzenia wyglądało mało ciekawie, to na szczęście nikomu nic się nie stało.
Feriada w gminie Wieleń rusza pełną parą. Zobaczcie, co Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury przygotował dla dzieci i młodzieży.
Rozpoczęła się feriada w gminie Wieleń. W Miałach odbyły się pierwsze ferie objazdowe. Na początku zaproszeni goście z Wrocławia przedstawili węże dusiciele. Następnie miały miejsce gry i zabawy dla dzieci. Atrakcją były nagrody otrzymywane za konkurencję. Natomiast w Dziężoźnie Wielkim oprócz wcześniej omówionych atrakcji wystąpił zespół breakdance Twist Squad. Akcentem końcowym każdej feriady była dyskoteka.
Pierwszy serwis dobiega końca. Przypominam, że do 25 stycznia czekamy na propozycję logo naszej stacji. Regulamin konkursu dostępny jest na stronie MGOK-u. Zanim się z Wami rozstaniemy, to proponujemy kilka ujęć. W roli głównej młodzieżowy zespół redakcyjny Wieleńskiej TV Flow.
Pokazałem paluszkiem? Nie.
Tego się nauczyć na Facebooku. Dobra.
Już? <laughs> No weź to zamknij, wyłącz.
Mamy się z kamerą na miasto? Nie.
Drodzy koledzy i koleżanki, do dzieła. Trochę wyobraźni, minimalny wkład czasu. Dość gadania. Na początek
Tak, ładnie szło.
Pewnie wielu z Was zastanawia się teraz, co jest grane. Co ja tutaj w ogóle robię? Na początek przedstawię się. Nazywam się Joanna Wojtkowiak i jako prezenterka Wieleńskiej Telewizji Młodzieżowej <laughs> wymyśliłam swój własny tekst. Yeah!
Jesteśmy teraz na feriadzie w Miałach.
Odbył się pokaz zespołu Lotos oraz Węże.
To może ja sama powiem.
Jesteśmy na feriadzie w Miałach. Odbył się tutaj pokaz węży oraz taniec.
Każde dziecko otrzymuje soczek i otrzymuje takie wafeleczki specjalnie dla Was od Rady Sołeckiej, od pana gospodyń.
Bo oni mają stos papierów na pewno i za 3 dni jak on będzie musiał znaleźć, to będzie mówił: panie, ja mam panu poszukać. I do 15 godziny najlepiej.
Dobra, zdajemy. Powietrze. Grubasta. Ale może tak pomasz. Chcesz dołączyć do nas? Wejdź na nasz profil na Facebooku. Tworzę swój klimat. Do zobaczenia za 2 tygodnie.